To, co właśnie widzicie, to autentyczne nagranie z początku akcji antyterrorystów w podwarszawskiej Magdalence z szóstego marca dwa tysiące trzeciego roku, który niedługo później przejdzie do historii jako czarna noc polskiej policji. Kamera zarejestrowała moment wybuchu pierwszej miny pułapki, przygotowanej przez dwóch członków gangu mutantów, którzy czekali na mających dokonać ich zatrzymania antyterrorystów. Jednorodzinny dom przekształcili w prawdziwą twierdzę. Po wybuchu nastąpiła regularna bitwa z użyciem broni maszynowej, a nawet granatów. Myśliwy stał się zwierzyną. Policjanci byli kompletnie nieprzygotowani, nie posiadali odpowiedniego sprzętu, instrukcji, a nawet elementarnej wiedzy dotyczącej obiektów zatrzymania i stopnia zagrożenia. Gdy opadnie kurz, pojawi się znacznie więcej kontrowersji dotyczących przygotowania akcji w Magdalence. W wyniku wymiany ognia i wybuchu improwizowanych ładunków ginie dwóch policjantów, a siedemnastu zostaje rannych. Świtu nie doczekali również przestępcy, których zwłoki zostają znalezione w częściowo zawalonym budynku. Wydarzenie to spowodowało debatę publiczną nad stanem polskiej policji, a zwłaszcza pododdziałów antyterrorystycznych. Magdalenka zapoczątkowała rewolucję w sposobie działania i wyposażenia tego typu jednostek. Pamięć o poległych jest kultywowana do dzisiaj przez ich kolegów z jednostek A T. Więcej o akcji w Magdalence posłuchacie w podcaście Stan Gotowości w odcinku poświęconym najczarniejszej nocy w historii polskiej policji. Odcinek dostępny na Spotify oraz innych aplikacjach podcastowych. Serdecznie zapraszamy.